Cześć kochani, witam Was serdecznie. Zrobimy sobie czytanie, tutaj dwie talie do wyboru, kto o Tobie teraz akurat myśli i zobaczymy, jakie działania ze strony tej osoby będą podjęte, czy w ogóle, lub co ta osoba zrobi w Waszym kierunku. Talia pierwsza i talia druga do wyboru. Zapraszam tutaj grupę pierwszą. Zobaczymy, kto o Tobie teraz myśli i jakie tutaj działania będą ze strony tej osoby w Twoim kierunku. Zobaczmy, kto tutaj się pokaże, lub też mogą się jakieś energie po prostu pokazać. No zobaczymy, jak to tutaj się dla Was przedstawi. Grupa pierwsza. Dobrze, zobaczmy. Kto o Was teraz myśli? Kto o Tobie myśli? Kochani, tutaj myśli o Was jakaś osoba, jakiś rycerz kielichów. To była osoba, mam wrażenie, która gdzieś tutaj miała do Was na pewno jakieś ciepłe uczucia. To była osoba, z którą mogliście tutaj randkować. To była osoba, która gdzieś tutaj, mam wrażenie, że chciała być z Wami i tutaj były ze strony tej osoby jakieś wyciągnięcie do Was właśnie tego kielicha pełnego uczuć i czy jakieś propozycje od tej osoby, ale no, ta osoba, ona to nie była, ja tutaj nie widzę kart, żeby to była jakiś wasz stały, taki długoletni partner. Ja to widzę bardziej jako tutaj osobę taką, która może z którą no, mieliście jakąś relację, ale no nie widzę, żeby to była jakaś długoletnia relacja. Ta osoba tutaj, ja widzę to tak, że tutaj Albo Wy się tutaj wycofaliście, albo ona. Bardziej chyba ona, no bo pytam tutaj, <laughs> kto o Was myśli i pojawia mi się tutaj on, ale tutaj widzę, jakby ta osoba odeszła od tej relacji i zamknęła się w sobie. No, mogliście się tutaj spotykać, czy gdzieś jakiś kontakt mieć, jakąś komunikacja między Wami tutaj była, ale ta osoba, mogło być tak, że ona po prostu się wycofała nagle, że zamknęła się tak jakby w sobie i no ja widzę tutaj odejście i po prostu dużo tutaj mówić nie muszę, ale widzę po prostu osobą, gdzieś tutaj się spotykaliście na pewno, jakieś tutaj między Wami coś tutaj było i widzę, że tutaj jakieś uczucia były, bo one się tutaj pokazują, tylko mam wrażenie, że ta osoba się wycofała. Dlaczego? <laughs> Nie wiem, ale coś tutaj tak jakby może chciała iść w coś innego, może ta osoba chciała iść, może w tej relacji tutaj, no albo czegoś nie znalazła, albo ją tutaj jakieś emocje, <laughs> że tak powiem, gryzły i ta osoba musiała się wycofać. Nie wiem na jak długo, ale no na razie, że tak powiem, siedzi w swojej jaskini i nie wychodzi. Znaki zodiaku, tutaj mi się pokazuje znak panny. Oczywiście nie dla wszystkich, ale mówię, bo wiem, że niektórzy chcecie, żebym mówiła tutaj, jakie się pokazują znaki zodiaku. Rycerz kielichów to może być też znak wodny, rak, skorpion, ryby, chociaż oczywiście to nie musi być, ale no, widzę tutaj, że osobę jakieś odejście. Tutaj po prostu ktoś był i już nie ma. Może, no po prostu tutaj tylko pytam o to, kto myśli, bo gdybym zaczęła tutaj rozwijać tą sytuację i zaczęła tutaj Was widzieć, no ja widzę, że tutaj no była osoba i były jakieś uczucia i to tutaj się pokazuje. To mógł być też jakiś właśnie jakaś początkowa faza tutaj i <laughs> ktoś tutaj nagle się gdzieś chowa. Także mam wrażenie, że tego kontaktu może nawet nie być. No dobrze, czyli taka osoba się, kochani, tutaj dla Was pokazała. I teraz bym chciała zobaczyć, czy ta osoba wyjdzie z tej jaskini, czy ona się tutaj pojawi, co ona zrobi w Waszym kierunku, czy w ogóle coś zrobi. Zobaczmy.
Karta siły, karta dwójki buław i karta arcykapłanki. Powiem tak Wam. Karty pokazują, znaczy powiem Wam tak, karty nie pokazują. O, to tak bym chciała powiedzieć. Karty pokazują tutaj tajemnicę i tak jakby nie chciały powiedzieć, czy ta osoba tutaj z czymś do Was przyjdzie, czy nie przyjdzie. Wydaje mi się, z tego jak ja tutaj całościowo tutaj widzę ten rozkład, to mam wrażenie, że ta osoba, ona musi coś przemyśleć. I wiecie co? I ona musi coś przemyśleć, ona musi nabrać siły, nabrać jakiejś swojej mocy i zdecydować. Ale na razie mam wrażenie, że ta osoba tutaj stoi na rozdrożu i ona nie wie, co dalej ma zrobić. Dla niektórych z Was, oczywiście nie bierzcie tego do siebie, może być tutaj pokazała się arcykapłanka, może tutaj chodzić o jakąś kobietę. Także, no może ta osoba tutaj, gdzieś tutaj jakaś kobieta w tle u tej osoby jest. I może też dlatego pokazuje się ta dwójka buław, która mówi o staniu na rozdrożu, że on nie wie, w którą stronę iść, że on potrzebuje czasu, on odszedł tutaj, bo on potrzebuje czasu. I musi nabrać sobie tyle mocy, żeby coś w końcu wybrać. Ale kochani, tak nie musi być. Nie, może tutaj, jeżeli nie ma i wiecie o tym, że nie ma tutaj żadnej kobiety i wcale tutaj tej kobiety być nie musi, może ta karta po prostu symbolizować to, że w Was też jest jakaś tajemnica i ta osoba nie potrafi do końca Was tutaj rozszyfrować i tak jakby nabiera swojej siły właśnie po to, żeby pójść dalej, ale karty no tutaj nie pokazują mi, co ta osoba chce zrobić w Waszym kierunku. Ona no na pewno tak jakby jeszcze była troszkę słaba i nie potrafi, jeszcze potrzebuje czasu tutaj, żeby pójść dalej. Tak jakby, no energia, ja nie chcę Wam tu mówić, tak, odezwie się, nie odezwie, bo jeżeli karty, wiecie co, jeżeli, zresztą znacie już chyba moje czytania, ci co tutaj jesteście dłużej na kanale, ja po prostu kładę te karty i ja je widzę i jeżeli tarot nie chce mi powiedzieć, że tak, nie, pojawi się, nie pojawi się, będzie kontakt, to ja tego nie robię, ja tego nie mówię, ja po prostu Widzę karty i ja Wam mówię, co tutaj karty chcą mi powiedzieć. I one mi mówią właśnie tutaj dla Was, że to nie jest jeszcze może ten czas myśleć w ogóle o tym, żeby był jakiś po prostu kontakt, czy ta osoba po prostu nawet o tym jeszcze nie myśli. Ona chce nabrać siły i szuka tutaj jakiegoś rozwiązania, bo myśli to może ma, ale no nie widzę tutaj jeszcze tej gotowości takiej na ten kontakt. Także kochani, jeśli przyjmujecie tak te moje czytania, no to fajnie, bo zostajecie tutaj ze mną na kanale i oglądacie to. Wiem, że niektórym w ogóle te moje czytania nie leżą i nie pasują, bo też piszecie to. I okej, kochani, ja to po prostu rozumiem i ja wiem, ale ja akurat mam taki sposób czytania kart, nie inny a wiecie o tym, że tych kanałów tutaj na YouTubie to jest po prostu multum i każdy znajdzie to tutaj coś, co jemu tutaj akurat przypasuje i co z nim tutaj rezonuje. No ja czytam karty w ten sposób i przy tym też chyba zostanę. Dobrze, kochani. To by było na tyle. Rozgadałam się troszkę. Jeśli tutaj w ogóle siebie nie widzicie, zobaczcie grupę drugą i może tam po prostu się odnajdziecie. Dziękuję Wam, kochani. Zapraszam grupę drugą. Zobaczymy tutaj, kto o Tobie teraz myśli, co to za osoba, kim ona jest, co tutaj się dla Was pojawi. No i zobaczymy jeszcze, jakie działania tutaj ze strony tej osoby, czy możemy się czegoś spodziewać, jakichś działań w Waszym kierunku. Zobaczmy. Grupa druga. Kto o Was myśli? Jeśli oczywiście tutaj z Wami nie zarezonuje, kochani, zajrzyjcie sobie wtedy do grupy pierwszej. Może akurat. Jeśli oczywiście chcecie, możecie sobie tutaj dwie grupy przejrzeć i dopasować, która tutaj bardziej z Wami rezonuje. Oczywiście, jeśli nie, to <laughs> też nie musi rezonować ani pierwsza grupa, ani druga. To nie jest prywatne czytanie, także nie wszystkim tutaj, że tak powiem, przypasi. Dobra, kochani, patrzymy, kto tutaj o Was myśli.
Szóstka kielichów, król monet i król kielichów. Kochani, tutaj tu o Was wiele osób myśli. No, tu się pokazują dwóch króli, czyli no, to może być symbol też jednej osoby, która ma cechę króla monet i króla kielichów wspólnie razem. I szóstka kielichów, kochani, to może być jakaś bratnia dusza, naprawdę ktoś Wam bardzo bliski, z kim czujecie się po prostu jakbyście po prostu przynależeli do siebie. Tutaj są pokazane karty dojrzałej miłości, osoby, która jest dojrzała emocjonalnie, stabilna. Ta osoba też może być starsza od Was, chociaż oczywiście nie musi. To jest osoba, która po prostu Was kocha, która darzy Was uczuciem. Gdzieś przy tej osobie czujecie się bardzo stabilnie. Ta osoba daje Wam poczucie dużej stabilności. Ta osoba też może być majętna, chociaż nie musi, ale po prostu wspominam o tym. To jest osoba, która jest dojrzała emocjonalnie. Ta osoba też wie, czego chce i ona potrafi mówić o swoich uczuciach, potrafi też mówić Wam o swoich planach, o wspólnych celach i mam wrażenie, że przy tej osobie czujecie się <laughs> bardzo dobrze, także no powiem Wam, że takie karty, takiej osoby, która tak o Was myśli tutaj i ma tak głębokie uczucia do Was, no to jest super. Dla niektórych z Was może tutaj nie chodzić w ogóle o relacje, tylko może chodzić o osobę waszego na przykład ojca, to może chodzić o osobę, która, czy jakiegoś takiego przyjaciela, bo tutaj widzę taką stabilną energię i czujecie się przy tej osobie po prostu jak w domu, jak u siebie. Wy możecie być sobą tutaj przy tej osobie i powiem Wam, że no bardzo fajne karty i super to wygląda, bo jesteście, mam wrażenie, przez tą osobę też zaopiekowani albo możecie być zaopiekowani. Jeżeli tutaj jeszcze nie ma tej relacji takiej stabilnej, to ta osoba ma wobec Was dobre zamiary i ona Was darzy uczuciem i podchodzi do Waszej relacji, że tak powiem, bardzo dojrzale, także bardzo ładne energie i mam wrażenie, że ta osoba właśnie widzi Was jako taką Waszą bratnią duszę, że no właśnie te uczucia takie, że tutaj jest taka bliskość i takie no, że jesteście dla siebie też przyjaciółmi. Bardzo ładnie, kochani, to wygląda. Dobrze, to zobaczymy tutaj, co ta osoba zrobi w Twoim kierunku, bo że tutaj tak jest, no to jest, ale zobaczymy, czy ta osoba już jest przy Was, czy tworzycie już relację, tego nie wiem. Jeśli nie, no to zobaczymy, bo tutaj uczucia uczuciami i tutaj jaka ta osoba jest, taka jest i jak Was widzi, tak jak Was widzi, ale czy zrobi coś w Waszym kierunku, co będzie dalej tutaj, co wyjdzie od tej osoby, to zobaczymy. Jakie działania tutaj w Waszym kierunku? No dobrze, kochani, czyli przyjdzie do Was ta osoba. Pokazuje się karta ósemki mieczy, karta koła fortuny i karta trójki kielichów. A więc tak, kochani, no ta osoba, tutaj mogły być jakieś blokady, coś takiego, że ta osoba no, nie mogła podjąć decyzji, coś ją tutaj trzymało. W jakimś, że tak powiem tutaj, ta osoba po prostu zastanawiała się. Mam wrażenie, że tu chodzi o takie zastanawianie się i taką niemożność po prostu podjęcia decyzji i ta osoba może gdzieś Was tak trzymała trochę. Może po prostu było tak, że ta osoba fizycznie nie mogła się z Wami spotkać, może gdzieś był daleko, czy zajęta osoba pracą, cokolwiek. I ta osoba, no powiem szczerze, tutaj była w takim jakby zamknięciu i tak jakby ja to widzę jako po prostu niemoc. I jak Wy to odbierzecie, nie wiem, czy to była jakaś niemoc emocjonalna, że ona nie mogła się przełamać po prostu, by do Was tutaj z Wami się skontaktować, czy to chodziło po prostu o inne wstrzymania, ale wydaje mi się, że tutaj chodziło o myśli tej osoby, bo to jest karta myśli, to jest takich wewnętrznych blokad, takiego bycia w takiej iluzji i takim też właśnie strachu, takie myśli, które gdzieś tam zatrzymują i nie pozwalają iść dalej. I tutaj przychodzi zmiana i ta zmiana może być taka losowa też, bo możecie się spotkać gdzieś przypadkiem zupełnie, albo przypadkowy jakiś kontakt tutaj, może tak być, albo tutaj po prostu chodzi o to, że po prostu nastąpi zmiana w tym człowieku i on tutaj te swoje blokady jego gdzieś tam puszczą umysłowe. I tutaj przychodzi karta trójki kielichów, czyli super, bo przychodzi karta zaproszenia na spotkanie, na randkę, na wspólne wyjście, na świętowanie z przyjaciółmi. Także może być też tak, że Wy przez przypadek po prostu gdzieś tutaj wśród przyjaciół się spotkacie, albo gdzieś spotkacie się właśnie w towarzystwie, czy na imprezie, albo właśnie też on tutaj puści te swoje blokady I zmieni się tutaj coś w jego myśleniu i po prostu Was gdzieś zaprosi na jakieś spotkanie. Także tak może to tutaj wyglądać. Także, kochani, na pewno tutaj, jeżeli ta osoba puści to tutaj, co ją trzyma, to na pewno tutaj dojdzie do spotkania. I to spotkanie tutaj pokazuje się jako coś przyjemnego, także bardzo fajnie. No dobrze, kochani, mi się wydaje, że to wszystko. Jeśli tutaj z Wami rezonuje, czy nie zarezonuje, piszcie proszę komentarze. Zawsze jestem ciekawa, jak to tutaj z Wami zagra. Jeśli Wam to tutaj nie pasuje, zobaczcie grupę pierwszą, może pierwsza bardziej z Wami tutaj zarezonuje. Jeśli nie, to zostawcie i poczekajcie wtedy na kolejne czytania. No dobrze, kochani, ja Wam serdecznie dziękuję i do następnych czytań. Pozdrawiam Was serdecznie.